Witajcie! Pokażę moją drukarkę Ricoh. Rewelacyjny sprzęt. Na takie kasetki z tuszem. Można stosować tusz do termosublimacji. Tutaj mamy ten pojemniczek, który ostatnio Wam pokazywałem. Zbiornik na zużyty tusz. No już całkiem ciężki. Także będzie trzeba wymienić, zwłaszcza że na wyświetlaczu się pojawiła informacja, że już się zaczyna przepełniać. To lata niestety, bo kiedyś się wyłamało. O. A teraz pójdziemy na dół zrobić mały unboxing, bo dotarła ostatnia przesyłka potrzebna, żeby właśnie tą drukarkę móc bardziej ekonomicznie eksploatować. No to witajcie jeszcze raz. Odnośnie Ricoha, tutaj mamy zamienniki kasetek GC41M, GC41Y, czyli Yellow, Magenta, tu jest K, czyli czarny i C, cyan. Także w życiu każdego użytkownika drukarek z reguły są trzy etapy. Pierw jest zakup drukarki, która teoretycznie ma w komplecie kartridże, no ale najczęściej to są tak zwane rozbiegówki, które pozwalają na wydruk tam kilku przykładowych stron. I się okazuje, że zaraz trzeba kupić kartridże. No, jak się zbierze taki komplet do kupy, w zależności od producenta drukarki, często jest tak, że komplet kartridży jest zbliżony do ceny oryginalnego zakupu drukarki. No w Ricoh nie było aż tak źle, z reguły pamiętam, w HP-ku tak było, no ale niemniej jednak i tak jest to bardzo znaczący koszt. Zamienniki są dużo tańsze, no ale jest to upierdliwe, że nie mają za dużej pojemności i tak w miarę często trzeba było je wymieniać. No jak wiecie, w Chinach jak się coś kupuje, to ten miesiąc trzeba poczekać. Trzeba planować na zapas i zawsze trzymać takie w zapasie, ale jest lepsze rozwiązanie. Jakiś czas temu kupiłem takie oto kartridże, a właściwie nie kartridże, a same puste pojemniczki. Przeźroczyste, żeby było widać, ile mamy w środku tuszu, czy tam atramentu.
Tutaj mamy koreczek, przez który napełniamy, zalewamy. Tutaj mają tak zwany wieczny chip, bo jak wiecie, większość drukarek nie patrzy, ile tam atramentu tak faktycznie zużywamy, jaka jest pojemność, tylko ma taki układzik scalony i za każdym razem, jak robimy wydruk, no to inkrementuje licznik, że wydrukowaliśmy kolejną stronę i aproksymuje, ile zużyliśmy atramentu. I często bywa tak, że wydrukujemy linijkę dwie na stronie, no on zlicza nam całą stronę i mamy jeszcze połowę pojemnika atramentu, a drukarka mówi: sorry, więcej nie wydrukuję, wymień cartridge. Więc przy takich kartridżach z uniwersalnym chipem samoresetującym po iluś tam wydrukach zeruje się on i drukarka myśli, że mamy za każdym razem nowy cartridge. Jedyny mankament jest taki, że oczywiście jak nam się tusz skończy, no to będzie próbowała drukować na sucho i możemy sobie tam uwalić głowicę. Głowice te działają na tej zasadzie, że najczęściej podgrzewają kropelkę atramentu, no i to powoduje, że ją pluje nam na stronę. No jak nie ma atramentu, są jakieś resztki, no to one nam tam się zapieką. No i mamy wtedy grubszy remont drukarki, bo często takiej głowicy nie da się przemyć, trzeba ją wymienić. No ale jak pilnujemy, żeby takie pojemniki były cały czas pełne, to przy przeźroczystych nie stanowi problemu. To możemy praktycznie drukować wiecznie. Kolejnym etapem jest tak zwany Continuous Supply System, czyli mamy takie pojemniki, ale do nich wtedy są jeszcze doprowadzone wężyki i mamy wielkie butle powieszone na drukarce na zewnątrz. No i wtedy możemy wykonywać setki, jeśli nie tysiące wydruków bez wymiany pojemników, ale to raczej są do jakichś większych drukarek. Najczęściej widziałem do tych dużych Epsonów, które drukują w formacie A3 i większym. Natomiast do Brothera czy tam do Ricoha nie ma takich opcji, no ale mimo wszystko to też jest bardzo dobre rozwiązanie. Tutaj mamy też ten pojemnik, który zbiera zużyty tusz. Bo jedna rzecz, o której też musicie wiedzieć, to za każdym razem jak wymieniamy taki cartridge, to drukarka przepłukuje głowicę. No i potrafi tak znaczącą ilość tego atramentu z pojemniczka przepompować do tego zbiorniczka, który oczywiście też musimy wymieniać. Także co mamy? Pojemniki, mamy zbiorniczek na zużyty atrament. Czego brakuje? Ano brakuje samego atramentu, który właśnie też dotarł.
W ładnych, poręcznych buteleczkach z dzióbkiem. Cały komplet CMYK. Koszt ułamek kosztów zamienników, a tym bardziej oryginalnych. Także będziemy drukować. Także gorąco Wam polecam. Rozwiązanie takie jest dostępne praktycznie do każdej drukarki atramentowej. Linki do Ricoha znajdziecie poniżej. Te atramenty natomiast możecie używać praktycznie do każdej drukarki. Także czy Hapek, czy Canon, czy Epson. Gorąco polecam, z tym, że Epsony teraz z reguły widziałem mają nawet rozszerzone 6 czy 8 tam pojemników. Dodatkowe kolory, żeby uzyskać tą piękną całą paletę barw. Ale takie zestawy z większą ilością kolorów też są dostępne. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.